Kuba, wracasz na kadrę po, po paru ładnych miesiącach. Sporo twarzy starych, ale też dużo debiutantów. Jak, jak na razie po pierwszym dniu oceniasz nowe osobowości w kadrze?
Myślę, że potrzebujemy jeszcze chwilę, żeby się dobrze poznać z osobami, które wcześniej nie miały przyjemności tutaj przyjechać. A z tymi, których znam, bardzo fajnie się spotkać. Już też bardzo nie mogłem się doczekać, żeby tutaj przyjechać, żeby ten sezon rozpocząć. Także jak najbardziej pozytywnie i fajnie, że możemy już tu być.
Maćku, na kadrę przyjechałeś po kilku dniach wolnego. Jak ten czas wykorzystałeś?
Yy, tak, no kilka dni wolnego, yy, udało się trochę odpocząć, trochę zregenerować. Yy, no i również parę treningów też udało się zrobić, żeby gdzieś się nie rozleniwić. Udało się na chwilę wyjechać za granicę, także, także to fajnie, jakiegoś słońca jeszcze się udało trochę złapać przed zgrupowaniem. Nie wszyscy mieli taki luksus, żeby, żeby odpocząć, gdzieś wyjechać przed, przed zgrupowaniem. Jeszcze niektórzy grają też te wakacje, pewnie będą mieli krótsze, także nie narzekam.
Karol, jesteś jednym z tegorocznych debiutantów w kadrze. Jak pierwsze wrażenia? Zupełnie szczerze, trochę tego stresiku było na początku.
Tak, na początku na pewno gdzieś tam przy, przy pierwszych piąteczkach, przy przywitaniu się był lekki stres, ale szybko minął. E, wspólny trening już, już mieliśmy na siłowni i gdzieś tam wszyscy się, się jakoś e, próbujemy poznać i idzie to w dobrym kierunku na pewno.
A miałeś okazję już rozmawiać z trenerem Gribiciem i jak, jeżeli tak, to czy ta jakoś ta rozmowa coś ciekawego przyniosła?
Tak, e, rozmawiałem z nim około tygodnia temu, tam do dziesięciu dni może. E, generalnie nakreślił mi e, plan, jaki ma wobec mnie i kilka zasad wyjaśnił. Wiem, że mam lecieć do Kanady na Ligę Narodów. Następnie miałem lecieć na Uniwersjadę, ale z tego, z tego co wiem, to Uniwersjada jest odwołana. I potem miałem dołączyć do już swojej kadry U dwadzieścia dwa na Mistrzostwa Europy, także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.